Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
Witam! <clears throat> Ja nazywam się Dominik Brzeziński, jestem uczniem klasy 4B Szkoły Podstawowej nr 11. A to kolejny odcinek z serii instruktażowej jak obsługiwać się programem Scratch. Dzisiaj zaprezentuję, jak zrobić najprostszą kartkę świąteczną. Wchodzimy pierw oczywiście na stronę scratch.mit.edu. Następnie wchodzimy w kopertę zaznaczoną literką S, która znajduje się obok naszego niku. To przenosi nas do naszych rzeczy. Klikamy nowy projekt. Ja akurat usunę tego duszka, bo on mi tutaj nie pasuje i wybieramy oczywiście tło. Tutaj wchodzę w święta, wybiorę sobie to tło. O, i wchodzimy w zakładkę skrypty. Pierw jeszcze dodamy też duszka. Niech to będzie... Niech będzie tu. Niestety z tego co kojarzę tak jest. Niestety nie ma świętego Mikołaja, ale możemy dodać jakiegoś miśka. I ten misiu, uznajmy, że będzie nam na przykład coś mówił. Jak to zrobić? Klikamy w zdarzenia i przeciągamy chmurkę, kiedy kliknięto zieloną flagę. Następnie w wygląd klikamy, to może być co chcemy oczywiście. W moim przypadku będzie to powiedz na przykład, tutaj możemy oczywiście zmienić, nie będzie to powiedz hello, a na przykład powiedz ho, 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 się trochę plączę, ho, ho, może na przykład nam powiedzieć i uznajmy, żeby mówić, akurat tutaj pasują te 3 sekundy. I przechodząc dalej, możemy też, to wyrażenia to jest trudniejsze akurat, to się przyda do innych gier też. I tutaj mamy też na przykład czekaj 1 sekundę. Jeśli ktoś chce, żeby on zrobił przerwę po tym, przed kolejnym, można to dać. Ja to akurat w tej sytuacji dam. Następnie, gdy nam to powie, uznajmy, że mam iść do x minus 62, nie, do x minus 100 Minus 102 i Y minus 71. Tu ustawimy Y minus 71 i tutaj ustawimy 100, to będzie chyba minus 102? Tak, i tutaj ustawimy minus 102. Dobrze, wtedy on nam tam przejdzie. I właśnie, żeby nam wrócił z powrotem, gdy klikniemy start do tamtej pozycji, klikamy właśnie to. I gdy klikniemy zieloną flagę, on nam z powrotem tam przeleci. Następnie, jak tam przejdzie, może na przykład powiedzieć są, właśnie nie możemy też używać o, to tak powiem, są święta i takie ładne i on wtedy, gdy tam się przeniesie, przeteleportuje, można tak powiedzieć, powie nam właśnie, są święta i takie ładne słońce. I gdy, to jest taka podstawa, oczywiście tam potem można się jeszcze rozwijać z tymi, można tam sobie kombinować, ale to jest właśnie taka podstawa tutaj, jeśli chodzi o Scratch, podstawowe takie właśnie zdarzenia. I na końcu można zrobić w kontroli na przykład zatrzymaj ten skrypt. A jeśli ktoś by to ustawił nierówno, to można tutaj kliknąć w pole sprzątanie. I to sprzątanie, lub tam będzie clean up bodajże w wersji angielskiej. I to przenosi nam to wszystko ładnie tutaj do lewego górnego rogu. To by było na tyle. Ja mam nadzieję, że pomogłem, że już będą Państwo wiedzieli, jak to zrobić. Oczywiście tutaj też można nazwać jeszcze sobie nazwę. Można właśnie tutaj i kliknąć zapisz teraz. Tak, jest już teraz zapisano, tutaj powinno się wyświetlić. Mam nadzieję, że pomogłem. Na pewno będzie też dużo więcej jeszcze u nas filmików instruktażowych, jeśli czegoś by jeszcze Państwo nie wiedzieli. Ja już się z Państwem żegnam. Do usłyszenia.